Witajcie, Piotrek Łukaszewicz, Polski Caravaning. Jesteśmy w drodze nad Balaton, gdzie testować będziemy ten oto pojazd Magis Plus osiemdziesiąt siedem X T. Nieprzypadkowo prezentację testową tego pojazdu rozpoczynam tutaj zza kierownicy, bo chcę zwrócić uwagę na podwozie Forda, na którym zbudowany jest ten kamper. Dwulitrowy silnik o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. dwa litry, więc niższa akcyza, a sto siedemdziesiąt koni, więc naprawdę bezpieczna, komfortowa i dynamiczna jazda. Nie ma problemów z wyprzedzaniem. Tego wyprzedzania oczywiście w przypadku jazdy kamperem zbyt dużo nie ma, ale czasami trzeba i wtedy naprawdę możemy zrobić to bardzo dynamicznie, szybko, czyli po prostu bezpiecznie. Przy wyższych prędkościach musimy zwracać uwagę na ograniczenia prędkości, bo rzeczywiście, yy, czasami tej prędkości po prostu nie czuć. Tak gładko, tak płynnie ten silnik rozpędza ten cały pojazd i tę masę. Dopełnieniem komfortu prowadzenia tego pojazdu jest automatyczna skrzynia biegów. Jak mówił mi właściciel wypożyczalni CamelCamp, o takie rozwiązanie pyta coraz większa liczba klientów. Użytkownicy, którzy na co dzień używają tego typu rozwiązań, chcą mieć je też w samochodach wakacyjnych. Moim zdaniem najlepszym komentarzem dla automatycznej skrzyni biegów jest właściwie brak tego komentarza, bo skoro wszystko działa, to o czym tu mówić? I tak jest w tym przypadku. Skrzynia redukuje wtedy, kiedy powinna redukować, płynnie zmienia biegi, więc naprawdę samochód sprawia duży komfort, daje frajdę prowadzenia, jedzie się bezpiecznie, dynamicznie, czuć, że auto ma moc, czuć, że chce jechać do przodu, że chce jechać na wakacje, tak jak i my.
Raczej musli.
W kamperze Magis Plus osiemdziesiąt siedem X T spędziliśmy pięć ostatnich dni, przejechaliśmy około tysiąca kilometrów, jeszcze około osiemset kilometrów drogi powrotnej przed nami. To kamper bardzo funkcjonalny, którego wnętrze, którego zabudowę można dostosowywać do własnych potrzeb w bardzo szybki i prosty sposób. Wchodzimy do środka.
Tak wygląda część główna kampera. Myślę, że tym, co zwraca tutaj uwagę i okazuje się też bardzo praktyczne, co potwierdzamy, jest wyjątkowo duża przestrzeń tutaj, tak jakby na głównym skrzyżowaniu ciągów komunikacyjnych. Kwestia jest tutaj tej zabudowy kuchennej, która jest tutaj zwężona, w tym miejscu wysunięta. Pozwala to na swobodne przemieszczanie się po kamperze dla większej grupy osób. W tym momencie te kanapy są przygotowane, ustawione do pobytu dziennego, do korzystania z tej części salonowej, do korzystania z tego stolika, który oczywiście można regulować w dowolną stronę, przesuwać, można go też rozłożyć i podwoić jego powierzchnię. Przednie fotele też są oczywiście obracane, jak to w półintegrze. Te kanapy pokażę teraz, jak przygotować do jazdy samochodem, tak aby móc zapiąć pasy. Nie jest to oczywiście nic trudnego, aczkolwiek jeżeli nie uważaliśmy odpowiednio podczas szkolenia przy odbiorze kampera, to może to sprawić trochę trudności, dlatego że ta część kanapy będzie wykorzystywana z tej strony i na odwrót. Tak to wygląda. Tutaj mamy pasy i ich zapięcie, a pozostałe elementy na czas podróży zabieramy. Najwygodniej będzie zanieść je do dużej sypialni. I gotowe. Nie ma tutaj zagłówków, więc osobom nieco wyższym, choć tak naprawdę właściwie wszystkim poza dziećmi, będzie tu przy dłuższej podróży, no niestety trochę niewygodnie. Plus natomiast jest taki, że skoro nie ma tych zagłówków, to później to łóżko, co pokażemy, opuszcza się bardzo szybko, bezproblemowo. Kuchenka trzypalnikowa, umywalka, szafki. Po lewej stronie od wejścia oczywiście panel do zarządzania kamperem, światłem, wodą, temperaturą. Możemy skontrolować stopień naładowania akumulatorów, zarówno rozruchowego, jak i użytkowego. System Truma do ogrzewania i podgrzewania wody, a pod spodem duża, bardzo duża lodówka.
Zmieści się tu naprawdę dużo żywności. Telewizor, który możemy oczywiście wykorzystywać zarówno w salonie, jak i przesunąć go do sypialni. Niezależnie od tego, jak są ustawione fotele, czy tak jak do jazdy, czy w sposób przygotowany do funkcjonowania, korzystania z tego stolika i części mieszkalnej, łóżko górne możemy opuszczać bez żadnych ograniczeń. Wspominałem wcześniej o braku zagłówków przy tych fotelach. Wtedy to była wada, teraz jest zaleta, bo nic, zupełnie nic nie trzeba demontować, aby łóżko to opuścić. Wystarczy jeden przycisk. Opuszczamy do dowolnego poziomu. Tutaj ważną informacją, ważną zaletą jest to, że nadal możemy korzystać z części przy stoliku. Możemy bez problemu wchodzić, wychodzić z kampera. To jest duży atut tego rozwiązania i tego łóżka. Tu oczywiście są siatki do zabezpieczenia łóżka. Jeżeli chcemy, możemy się w ten sposób zabezpieczyć. Przechodzimy do tylnej części, do części sypialnianej. Tutaj jest do dyspozycji bardzo, bardzo szerokie łóżko. Jest jeszcze nierozłożone. Za chwilę pokażemy je po rozłożeniu. Szuflady i bardzo przestronne szafki. Szafki dwie także tutaj na górze. Oczywiście lampki nocne. Dużo światła wpada naturalnego, bo mamy tutaj trzy okna, w tym okno dachowe. Wszystkie okna wyposażone są oczywiście w moskitierę. W tej części kampera do wyboru także albo szafa, albo prysznic. My to miejsce wykorzystujemy jako szafę, ale żeby zrobić z tego miejsca inny użytek, żeby móc tutaj wziąć prysznic, bardzo szybko przebudowujemy to miejsce. Wystarczy zwolnić dwie taśmy. Wcześniej zdjąć oczywiście podest. Zwolniamy pierwszą taśmę, zwalniamy drugą taśmę i prysznic jest gotowy. Prysznic o naprawdę dużych, imponujących wręcz rozmiarach. I do tego wyglądający bardzo przyjemnie, bo szyby są przyciemniane.
Miejsca jest tutaj chyba wystarczająco. Po drugiej stronie oczywiście łazienka, toaleta z umywalką. Wracamy do łóżka. Łóżko bardzo szybko możemy powiększyć. Robi się bardzo duża przestrzeń. dwa metry na dwa dziesięć. Można spać w poprzek, jeżeli potrzebujemy trochę więcej miejsca niż dwa metry, więc naprawdę zmieszczą się tutaj też osoby słusznego wzrostu. Miejsca tu nie brakuje. Na tym łóżku osoba dorosła może wygodnie usiąść w pozycji wyprostowanej, nawet w tylnej części tego łóżka. W części sypialnianej są też głośniki, oświetlenie i klimatyzacja, która będzie odczuwalna w całym kamperze. Przepływ powietrza funkcjonuje w ten sposób. Zamontowano tu klimatyzator francuskiej marki Airva, klimatyzator wydajny, co potwierdzamy my, ale czego potwierdzeniem też jest jego moc. dwa tysiące czterysta watów to moc odpowiednia dla długich kamperów powyżej siedmiu metrów. Mam wrażenie, choć nie miałem możliwości porównania tego w takim bezpośrednim starciu, że klimatyzator ten pracuje ciszej od niektórych innych rozwiązań. Na pewno nie przeszkadza, czy to w dzień, czy w nocy. Miejsca jest sporo, szafki, schowki, tego nie brakuje. Są tego typu dodatki, ozdoby. Nocne oświetlenie w kamperze ma kolor niebieski i w taki też sposób podświetlane są włączniki światła. Rozwiązanie estetyczne i praktyczne. Na wyposażeniu kampera jest oczywiście markiza Fiamma F czterdzieści pięć S. Pokażemy jeszcze bagażnik. Jest bardzo duży. Jego drzwi możemy zablokować w ten sposób haczykiem. Podobny system przytrzymywania drzwi jest też w drzwiach wejściowych do kampera. Wracamy jeszcze do szoferki, a przy złożonym w ten sposób stoliku można zrobić to wygodnie z wnętrza kampera. Spalanie nieco ponad dziesięć litrów. Jazda miejscami była dynamiczna, a zdecydowaną większość autostrad pokonaliśmy na tempomacie przy prędkości stu dziesięciu kilometrów na godzinę, więc wynik spalania jest na pewno bardzo dobry. Jest system start-stop, radio z bluetoothem, Fotele z podłokietnikami, zamiast lusterka wstecznego podgląd z kamer cofania. Ten widok może nam towarzyszyć podczas całej podróży, co dla mnie miało duże znaczenie, bo przyzwyczajenie sprawia, że muszę wiedzieć, co dzieje się tuż za mną. Jest też druga kamera uruchamiająca się automatycznie przy biegu wstecznym, pokazująca to, co znajduje się niżej, w najbliższej odległości od kampera. Przednią i boczne szyby na czas postoju możemy zasłonić roletami. Teraz wady. Prawy słupek za oknem jest dość szeroki i bardzo dużo zasłania. Włączanie się do ruchu przy skręcie w lewo bywa bardzo trudne. Trzeba poprosić kogoś z załogi o pomoc. Magis Plus osiemdziesiąt siedem X T to oczywiście półintegra z czterema miejscami homologowanymi do jazdy i pięcioma miejscami do spania. Magis to wyższy standard włoskiego producenta C I, Caravans International. Podstawowym standardem jest tam linia Horon. To duży pojazd, ma prawie siedem i pół metra długości, dwieście trzydzieści pięć centymetrów szerokości i trzy metry bez pięciu centymetrów wysokości. Recenzja kampera także w jednym z najbliższych drukowanych wydań polskiego karawaningu. Tam też więcej informacji technicznych. To duży, wygodny kamper z wieloma fajnymi dodatkami w połączeniu z dobrym silnikiem i automatem. Na pewno kamper warty polecenia.